Dzień dobry kochani, witam się z Wami 28 września. Mamy dzisiaj niedzielę, dzień uniwersalny 1, w kluczu 37, w ogólnym liczeniu 46. Moi drodzy, dzisiaj jest jeden ze spokojniejszych dni. Tylko mamy aspekt Księżyca w sekstylu do Merkurego, więc tutaj nasze czucie spotyka się w przyjaznym aspekcie z naszym logicznym umysłem, więc jest i harmonia, czujemy, żeby coś może miłego powiedzieć, oglądnąć, przeczytać. Pamiętajmy, że Merkury to też jest komunikacja z bliskimi, tak, w rodzinie, z sąsiadami. Więc dzisiaj fajnie dzień zachęca do właśnie takiego przyjaznego spędzenia czasu. 28, kochani, wibracja tego dnia jest też symbolem pewnego rodzaju sukcesu, też wytrwałości. 2 plus 8 daje 10. 10, moi kochani, w tarocie jest to koło fortuny, wielki arkan. Wszystkie dziesiątki też mają bardzo duże w moich arkanach symboliczne znaczenie. 10 buław to jest ten trud, to jest to, co niesiemy na swoich plecach, taki trudniejszy aspekt. 10 mieczy jest to mała śmierć, transformacja, ale to też już, jeżeli mówi się, jak patrzę tak w głowie mi przelatują różne dziesiątki mieczy z talii kart. Najtrudniejsze są te, gdzie mamy powbijane miecze, tak, w ciało, ale fajnie jest pokazane te 10 mieczy w talii 76 drzwi bodajże, gdzie leży pacjent i ma robioną akupunkturę, tak, igłową, więc jest to też symbol uzdrowienia, gdzie w talii Osho jest to takie przejście z wielbłąda do lwa i do ducha, tak, czyli mamy w tej energii wyzwolenie się w pewnym sensie, tak, koło fortuny, no co siejesz, to zbierzesz, więc moi drodzy, tutaj to przywództwo i symbol przywódca sukcesu, ale też i dobrobytu, ta 28 daje, kiedy jest włożony wysiłek w zdobywanie tychże wszystkich wartości. Ale z czym ja do Was przychodzę i myślę, że ważne jest to pytanie, znowu mi się tu już wygasił telefon z opisem. Pytanie od kart duszy, moi kochani. Kogo teraz obwiniam? Kogo teraz obwiniam? Dajcie mi sekundę. Wybaczcie mi, musiałam sprawdzić jeszcze raz <laughs> to tłumaczenie, bo tak dużo tutaj słów w tym języku angielskim, a w polskim trzy słowa, tak? Więc myślę, może coś pomyliłam. Ale nie, dokładnie tak. I jakie mamy rozwinięcie tego tematu, moi drodzy? Osoba, która obwinia innych, nie zaczęła swojej lekcji. Osoba, która obwinia siebie, zaczęła swoją lekcję. Osoba, która nie obwinia nikogo, skończyła swoją lekcję. Autor nieznany tej mądrości. I co dzisiaj możemy zrobić? Weź odpowiedzialność. Na kogo teraz zrzucasz winę? Dzisiaj uwolnij się, uwalniając się od wszelkiej ofiary, winy i oporu. Nie należą one do miejsca, do którego zmierzasz. Tam mieszka tylko miłość i odwaga. Podejmij decyzję, aby to zrobić. Nawet jeśli nie czujesz się gotowy, posłuchaj swojego serca, zostaniesz poprowadzony. Moi kochani, ja powiem tak. Często, często szukamy winnych w świecie zewnętrznym. Czy to sytuacja, czy to osoba, która coś zrobiła, powiedziała. I jest to naprawdę bardzo duży progres, kiedy zaczynamy zaglądać we własne serce, kiedy się coś wydarza, w swój cień i sprawdzamy, dlaczego się coś przydarzyło. Powiem, moja droga była trudna i też byłam w tej energii obwiniania, bo gdyby to, gdyby tamto się nie wydarzyło, to ja bym się nie zdenerwowała, to ja bym tego nie powiedziała, to ja bym tego nie zrobiła. Całe swoje nieszczęście zawieszałam na swoim losie, nie bacząc, że coś we mnie prowokuje pewne zdarzenia.
I w ten sposób moja dusza przypominała mi, do czego została powołana i czego ma się nauczyć, z czym ma się skonfrontować, żeby pewne rzeczy wyzwolić. Ale musiało przyjść doświadczenie, żeby zrozumieć. Zrozumienie przyszło dużo później. Ale kochani, jak uwalniające jest, kiedy nie szukamy winnych, kiedy sprawdzamy w sobie, czemu się coś wydarza. I myślę, że te dzisiejsze pytanie jest mega ważne, bo my często potrafimy zrzucić na pogodę, na korek, na drodze, na wiatr, <laughs> na przeciąg. No, mamy milion wymówek, żeby nie wziąć odpowiedzialności za swoje działanie, za swoje myśli i za swoje emocje. I zobaczmy, a dzisiaj fajny dzień jest, bo jest dzień spokojny. Możemy zanurzyć się, mieć tą refleksję, tak? Czemu w naszym życiu się wydarzają różne rzeczy. Wiem, że to, tak jak mówię, to płytko wygląda. Jest to głęboki temat, bo możemy zadać różne pytania, kiedy się coś wydarza dzieciom, tak? Ale pamiętajmy, że dusza przychodzi z konkretnym planem i z konkretnymi wskazówkami, co chce doświadczyć. Wszystko bazuje na doświadczeniu. I dzisiejszy dzień jedynka rozpoczyna przygodę. Dzisiaj mamy niedzielę, energii niedzieli towarzyszy energia słońca. Jedynce też towarzyszy słońce, więc bardzo silnie jest podkreślone, można powiedzieć, ego, tak? Nasza osobowość. I nie mylmy, że osobowość to jesteśmy my. To jest coś, co żeśmy nabyli, aby poruszać się w tym życiu. Musieliśmy się wielu rzeczy nauczyć, poczynając od poruszania się, tak? <laughs> Ale dzisiaj mamy cztery miecze odwrócone jako energię główną, więc myślę, że Jest to też fajne przy energii 1, gdzie zaprasza do działania, do zrobienia kroku do przodu, do zasiania czegoś, aby mogło wzrastać. Więc wychodzimy z energii takiego odpoczynku, może po bojach tych ostatnich dni i tych zaćmień, bo powiem, że działo się i każdy z nas odczuł bardzo silnie tę energię. Może ktoś powie, ja nie. No, nie każdego to bezpośrednio dotykało, bo nie każdy ma na osiach czy w tych znakach jakieś planety, więc no i są osoby, które pięknie odrabiają swoje lekcje i może odczuły to w kwestiach, że widzi, że w rodzinie coś się dzieje, ale to też dotyka w jakiś sposób, jeżeli naszych bliskich coś dotyka. W każdym bądź razie dzisiaj wychodzimy już do świata, wychodzimy do ludzi. To jest czas po rekonwalescencji, tak się chyba mówi. Czasem mi się język plącze, wybaczcie mi. To jest czas, gdzie zwracamy uwagę właśnie na to, co jest dla nas ważne i istotne. Tu już powinniśmy wyjść z czasu takiego zastoju. A siedem mieczy w tle, ja powiem tak, jeżeli ma przyjść siedem mieczy ze świata zewnętrznego, to tutaj właśnie bądźmy uważni, aby nie pokazywać palcem, że przez coś nam się coś przydarzyło, bo ta energia prosi o uważność, tak? Zaprasza do tego, aby sprawdzić, czy wszystkie informacje mam potrzebne do działania, żeby nie dać się oszukać, nie zostać oszukanym. Ale jeżeli chodzi o naszą energię, jeżeli popatrzymy na siebie, to tutaj możemy mieć chytry plan, aby coś ominąć, tak? Może trudnego, może dokądś podążamy, więc sprawdzimy i będziemy mądrzejsi, tak? To jest karta, gdzie mamy jakąś strategię działania, gdzie potrafimy sprawdzić różne warianty, być w pewnym sensie przebiegli w swoim działaniu. I tutaj właśnie wykorzystajmy tą energię mądrze, czyli zabezpieczmy się z jednej strony, żeby nie dać się zaskoczyć, a z drugiej strony, aby pozwolić sobie w mądry sposób wyjść z jakiejś, można powiedzieć, stagnacji, chociaż nie da się, ja nie czuję w sobie ani wokół siebie energii stagnacji, więc <laughs> wręcz jest więcej ruchu i takiego przyspieszenia. Ale idźmy już dalej, bo znowu za dużo mówię. Fajny czas jest dzisiaj, bo poprzez budowanie właśnie to koło fortuny, wartości w relacjach, możemy dziś siejąc osiągnąć sukces. Ja też zauważyłam, że przy tej energii 28 bardzo trzeba zwracać uwagę na to, czego sobie życzymy, bo 28 ma taką potężną moc sprawczą, więc bądźmy uważni, moi kochani, dzisiaj szczególnie i życzmy tylko dobrze, żeby to, co rzucimy, nie wróciło do nas jak bumerang. I mamy od aniołów wybory. Popatrzcie, <laughs> ja to lubię, jak karty podkreślają pewne słowa i pewne znaczenia. To my wybieramy i to, co wybieramy, pamiętajcie, wraca do nas. A dzisiaj to pytanie też jest mega ważne. Ja już tu sobie przywołuję go. Kogo obwiniam? Nie obwiniajmy nikogo za nasz los. Weźmy odpowiedzialność, Saturn, odpowiedzialność za nasze działanie. A ósemka ma tutaj w kabalistycznej tego Saturna, w pitagorejskiej ma, kochani, za patrona Plutona, który jest tą głębszą potrzebą w astrologii ewolucyjnej naszej duszy, naszymi doświadczeniami, które niesiemy i które, jeżeli są trudne, bierzemy za to odpowiedzialność i to sprzątamy, robimy z tym porządek, tak? No. Kochani, na dużą skalę Jowisz to jest kabalistyczna dla ósemki wibracja Jowisza, więc tutaj dużo i tu jest na dużą skalę.
Tu jest naprawdę sukces, jeżeli na niego zapracujemy i sobie na niego pozwolimy. A wybory, moi drodzy, jeśli martwisz się swoimi decyzjami, to znak, że twój umysł próbuje sprawować kontrolę nad twoim życiem, co skutkuje decyzjami podjętymi przez twoje ego. Anioły radzą, byś rozważył wszelkie możliwe opcje, a następnie wyłączył umysł i wybrał sercem tę z nich, która sprawia ci największą radość i wydaje się najbardziej słuszna. Nie działaj jednak za podszeptem nierozsądnego impulsu, lecz raczej idź za boską inspiracją. Dokonuj wyborów w imię wyższego dobra. Pamiętaj, jeżeli coś nie służy twojemu najwyższemu dobru, z pewnością nie służy także najwyższemu dobru otaczających cię ludzi. Pozbądź się więc fałszywego poczucia odpowiedzialności za innych i wybieraj mądrze. Wycisz się i dostrój do wibracji twojej duszy. Poproś anioły o pomoc i poradę, następnie pełen wewnętrznego spokoju spontanicznie dokonaj wyboru. Afirmacja: dokonuję wyborów dla mojego najwyższego dobra, bez obwiniania kogokolwiek, zagłębiania się w swoim sercu. Osoba, która nie obwinia nikogo, skończyła swoją lekcję, kochani. I dobroć mamy tutaj na spodzie. Bądźmy dobrzy przede wszystkim dla siebie, bądźmy uważni. Dziękuję Wam za dziś. Pozdrawiam Was serdecznie, życząc Wam cudownej niedzieli, zapraszając do komentarzy, do zostawienia śladów w postaci łapki w górę, <laughs> jak się podoba, i do subskrypcji, jeżeli ktoś podąża ze mną, a jeszcze nie przycisnął sobie tego dzwoneczka. Dziękuję. Pięknej, pięknej niedzieli.